Wstaje dzień w mieście pięciu rzek i stu mostów. Na patrol po Wrocławiu ruszają miejskie gliny. Czym można się narazić miejskim glinom i ile trzeba za to zapłacić?
Chodź.
Na początek pan Jerzy, który ewidentnie przegrał walkę z promilami. Potem ryby, śnięte tak jakby też łyknęły co nieco.
Wie pani, jakie popełniła pani wykroczenie?
No co pani przeskrobała? Parkowanie w miejscu niedozwolonym czy coś innego? Wytrzyma czy nie wytrzyma? Sprawdzimy i zabezpieczymy.
Dobrze się pan czuje? Wszystko w porządku?
Wszystko w porządku? Może pan stać i iść o własnych siłach?
Już się ludzie martwią, co się z panem dzieje, że pan tak leży.
Jadł pan coś dzisiaj? Dobrze. Wezwać panu pogotowie? Jak pan mówi, że pan opadł sił, ile pan dzisiaj wypił? Nic dzisiaj? A wczoraj? Panie Jurku, ale ja od pana... Ja od pana czuję alkohol. Każdy może. Otóż to. Dobra. Który rocznik?
pięćdziesiąty szósty.
Masz stację?
To chyba nie wiek, a procenty spowodowały to chwilowe osłabienie.
To jemy. No, trzy, cztery. Zobacz, pojedziemy na badanie, zobaczymy, ile żeś wypił.
Człowiek na poziomie zawsze potrafi złapać pion.
Zaraz ci torbę damy. Chodź. No, chodź, chodź, chodź. No, siadaj. Najpierw pupa.
No panie Jurku, dzisiejszą noc spędzi pan w komfortowych warunkach.
Chodź.
Pozostało tylko trafić do drzwi.
Dobra. No niestety obywatel e, przeholował e, z alkoholem. Przeszło trzy promile. E, stereotyp taki, że na izbę wytrzeźwień wo, wozi się za karę. Nie tak do końca, nie wozimy za karę, tylko wozimy, no bo taki człowiek e, no jest zagrożony.
Miejskie gliny ostrzegają. Stan po spożyciu alkoholu występuje, gdy zawartość alkoholu we krwi kierowcy wynosi od zero przecinek dwa do pół promila alkoholu. Kara za prowadzenie pojazdu? Areszt do trzydziestu dni albo grzywna od pięćdziesięciu do pięciu tysięcy złotych.
Na pierwszy rzut oka zupełnie spokojne miasto, ale bystre oko szybko odróżni, kto złapał wiatr w żagle, a kto jest zawiany. Miejskie gliny ruszają na kolejne wezwanie.
Już się tylko uzbroję i lecimy.
Sprawa nie cierpi zwłoki, a o zwłokach, na szczęście nieludzkich, właśnie będzie mowa. Nad rzeką Ślęzą powiało grozą.
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Ktoś coś musiał wylać, bo zobaczcie, jaka piana jest tutaj, tutaj, to tego nigdy nie było.
Mhm.
Lepiej się trzymać, żeby samemu nie wtopić. Wiadomo, że rybka lubi pływać, ale na grzbiecie to raczej niekoniecznie. No i mamy niezłą hydrozagadkę.
A proszę powiedzieć mi, panowie, widzieliście jakikolwiek wyciek substancji ropopochodnej? Jest?
Cały most, potem jest kolejna tam rura i tam z boku ściany wypływa jakaś tam woda i tam wychodzi na to, że stąd.
Dobra, zobaczmy jeszcze tam dalej.
Dobra, poszukajmy jakiegokolwiek śladu.
Pora wezwać wsparcie.
Są tutaj śnięte ryby. Powiem ci, żeby straż pożarna przyjechała na miejsce, musi być jakkolwiek wyciek. Tutaj tego nie ma.
Już sam wyciek informacji o śniętych rybach okazał się jednak wystarczający.
W ubiegłych latach była ta sama historia. Hej, przyznaj się bez bicia, słuchaj, my tutaj chodziliśmy na miejscu. Pamiętam, jak w ubiegłych latach rzeczywiście był ten wyciek. Tutaj nie ma nic.
Prawie święte ryby, wszystko.
Tak, no my, no my też to stwierdziliśmy.
To jest prawdopodobnie wywołane niskim stanem rzeki po prostu.
No. No.
Są tam ryby, tak przy powierzchni pływają, no i czekamy na ochotnicy przyjechali to.
Chemicy też są.
Bo tam pan mówił też, że tutaj wycieka przy tym moście, tak?
Słuchaj, no my nie stwierdziliśmy tego, nie?
No nie, byliśmy tutaj, nic nie ma żadnych wycieków.
Dla, dlatego my ich was nie wezwaliśmy, tylko my wioś tutaj wezwaliśmy, żeby oni sobie...
Właśnie.
No. Żeby oni przebadali e, wodę, tak?
Bo właśnie tam wędkarz jakiś mówił, że to jest jakaś rura i coś wypływa.
Słuchaj, ja ci pokażę. Bo...
No to w końcu cieknie czy nie cieknie? Czy oskarżenia o zanieczyszczenie rzeki okażą się wyssane z brudnego palca, czy był to strzał w dziesiątkę? Wkrótce wynik ekspertyzy chemików.
W wyniku naszej kontroli wykluczyliśmy udział osób trzecich. To znaczy stwierdziliśmy, że prawdopodobną przyczyną śniętych ryb jest, są warunki atmosferyczne, to znaczy susza.
Miejskie gliny informują. Podczas wysokich temperatur powietrza, gdy woda na powierzchni jeziora lub rzeki jest mocno nagrzana, może wystąpić efekt przyduchy. Wtedy zmniejsza się w wodzie zawartość tlenu, co może powodować pomór ryb.
Piękna pogoda, świeci słońce, można odpocząć korzystając z wielu miejskich atrakcji. Miejskie gliny pilnują, by odpoczywało się spokojnie, a przede wszystkim bezpiecznie, bo przecież nie każda zabawa musi się dobrze skończyć. Kolejne zgłoszenie pochodzi z Parku Południowego.
Dobrze, podejdziemy tam. A, racja. Dobra. Okej. Cześć! Cześć! Ewelina, a ty? Kuba, Kuba, dobra. Ha, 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 no rzeczywiście.
Ale urwał! Na szczęście tym razem skończyło się na strachu i żadne dziecko poważnie nie ucierpiało. Skoro jedna deska nie wytrzymała, trzeba sprawdzić, czy inne dobrze się trzymają. Troskliwa mama wskaże wszystkie możliwe zasadzki czyhające na maluchy.
Kolega podejdzie pod taśmę, na razie to zabezpieczymy, jeżeli chodzi o dzieci. Jasne, podejdziemy, no.
Tak od razu nie opuścimy tego placyku, prawda? Dopiero po krótkiej, ale dokładnej inspekcji będzie można powoli kończyć interwencję. Nie takie rzeczy ze szwagrem ogarniało się taśmą. Najważniejsze, że skutecznie. No i mamy sukces. Niebezpieczne miejsce jest już zamknięte dla najmłodszych. Teraz mogą sobie co najwyżej połamać na nim języki, powtarzając: kładka z powyłamywanymi deskami.
Po dokonaniu oględzin wykluczono udział osób trzecich, wstępnie zabezpieczono miejsca potencjalnie niebezpieczne, ustalono zarządcę terenu, sporządzono listę potencjalnie niebezpiecznych awarii technicznych, które na skutek naszej interwencji zostały usunięte.
Na ulicach trwa nieustanny wyścig z czasem. Brutalna walka z użyciem klaksonów i koni mechanicznych. Polowanie na każdy centymetr wolnego pasa ruchu i miejsce do zaparkowania to tutaj codzienność. Najwięksi drapieżcy nie mają litości dla przepisów o ruchu drogowym.
Notorycznie kierowcy parkują w miejscu obowiązywania znaku zakaz zatrzymywania się z możliwością odholowania. Także tutaj mieszkańcy i piszą pisma, no i dzwonią.
Dzień dobry, Straż Miejska, aplikant Katarzyna Wieligda. Poproszę od Pani prawo jazdy i dowód osobisty.
Wie pani, jakie popełniła pani wykroczenie?
Domyślam się, ale ja dzisiaj po prostu rano śpieszyłam się, bo otwierałam sklep i ja nie miałam gdzie zaparkować. Ja otwierałam sklep, to się przyznaję, pracuję w Żabce na Świdnickiej i
Hmm.
nie miałam innej możliwości, nie mogłam nic znaleźć, a i tak
Oj, żabko, chyba to usprawiedliwienie nie przejdzie.
No więc, droga pani, tak, za to wykroczenie grozi sto złotych mandatu i jeden punkt karny. Czy przyjmuje pani taki mandat?
No nie mam wyjścia.
No istnieje też e, prawo odmowy przyjęcia mandatu i wtedy jest skierowana sprawa do sądu.
Nie, no nie ma sensu.
Mandat przyjęty. Teraz trzeba tylko dokładnie opisać wykroczenie i potwierdzić autografem bohaterki, która cóż, będzie musiała wysłać przelew na sto złotych.
Poproszę tutaj pod datą, czytelnie imię i nazwisko, mocno dociskając.
Wciskamy gaz i jedziemy na parking, gdzie czeka nas kolejna niespodzianka. I to nie jedna. Przypominamy, niebieska koperta oznacza miejsce zarezerwowane dla osób niepełnosprawnych. Niestety nie brakuje kierowców, którzy bezmyślnie parkują tutaj bez uprawnień, no i teraz dostaną własne koperty. Białe, z mandatami.